Widzisz.
Chwila, nie wiem.
Czy jakieś pytania?
Tak, dlaczego jutro historii nie ma?
A, <laughs> to publicznie powiedz, że... Ale to w zasadzie teraz tak, pytanie jest takie, czy się pytający cieszy z tego powodu, czy jest smutny, bo to jest ważne.
To już nie wnikamy w szczegóły, bo ja muszę wyjechać do Krasnego Stawu, niestety.
Taka jest miejscowość, Krasny Staw. Krasny Staw to jest taki krasny, to jest taki piękny staw, tak? Taka miejscowość.
Tak, bardzo ładny, tak.
No.
Smutny uczeń jest, że nie będzie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, widzicie, weź to w ramki po prostu, że smucą się.
Tak? Chcemy się pouczyć, widzisz?
Widzisz?
Widzisz, jak miło.
Kurczę. Jeszcze raz powtórzymy. No więc, ponieważ Mariusza nie ma jutro, bo musi pojechać do Krasnego Stawu i młodzież jest niezadowolona, że nie będzie lekcji historii.
Tak.
Także, no, także nie myślcie sobie, że ta młodzież to jest taka,
Co mnie bardzo cieszy. Tak, że tylko nic nie chce.
co tylko nic nie chce, bo chce.
Oczywiście, oni są fajni ludzie.